Moduły dodatkowe od CTI to nie tylko narzędzia pomocne naszym klientom, ale również i nam samym jako przedsiębiorcom. Wypracowane warunki handlowe między firmami mogą owocować odroczonymi terminami płatności. Jednak co w przypadku, kiedy zamawiający nie wywiązuje się ze swojej strony z wynikających z faktur zobowiązaniami? Na pomoc przychodzi program Windykator by CTI oraz funkcjonalności panelu B2B by CTI. Jeśli tylko w preliminarzu na karcie kontrahenta pojawią się zaległości, moduł Windykator by CTI może automatycznie wysłać powiadomienie w postaci maila lub SMS o tym fakcie do dedykowanych osób. Szczegóły działania tego modułu zostały omówione w poprzednim materiale, do którego obejrzenia gorąco zachęcamy. Treść powiadomienia może zawierać link do panelu B2B, dzięki czemu odczytujący powiadomienie dowie się, gdzie może zapoznać się ze szczegółami rozliczeń i dokumentów. Dodatkowymi działaniami, jakie możemy podjąć jako wierzyciel, są procesy powiązane z samym panelem B2B. Pierwszym krokiem jest eksport faktur oraz informacji o rozliczeniach, które pozwolą na wykazanie szczegółów dokumentów klientowi w taki sposób, żeby mógł zapoznać się z należnościami, pobrać wydruki i zweryfikować sytuację po swojej stronie. Dzięki odpowiednim sekcjom na widoku rozliczeń klient od razu będzie widział, które z dokumentów nie zostały rozliczone w Optimie. Bardziej radykalnym krokiem, który możemy podjąć w stosunku do zamawiających, jest blokada zamówień na okoliczność wystąpienia zaległości na ich koncie. Oflagowaniu podlegają wybrani kontrahenci, więc nie musimy stosować tej polityki w stosunku do wszystkich kupujących. Po odpowiedniej konfiguracji panelu zalogowany użytkownik nie będzie w stanie złożyć zamówienia. Dostanie natomiast bardzo wyraźną informację, co jest przyczyną takiego stanu rzeczy. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do zapoznania się z ofertą naszych modułów oraz subskrypcji naszego kanału.